Miejsce w minutkę San Francisco to miejsce, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Golden Gate Bridge, ten ikoniczny most, to symbol San Francisco. Widok z jednego z wielu punktów widokowych na most, zatokę miasto zapiera dech w piersiach. Udaj się do Golden Gate Park, rozległy park idealny na relaks, piknik. Jest większy niż nowojorski Central Park. Chinatown, największa chińska dzielnica poza Azją. Poczuj klimat Orientu, spróbuj autentycznych dań i zrób zakupy w egzotycznych sklepikach. Alkatraz, wyspa więzień, które fascynuje mroczną historią. Wybierz się na wycieczkę promem. Spacer ulicami miasta. Odkryj urocze zakątki, podziwiaj wiktoriańską architekturę i poczuj klimat San Francisco. Odpocznij na ławce, popatrz, jak toczy się tu życie. Udaj się na nabrzeże, gdzie znajdziesz mnóstwo sklepików z pamiątkami, lokalnym arcydziełem i smakołykami. Skosztuj lokalnych specjałów, od owoców morza po burgery. San Francisco to miasto pełne niespodzianek. Zwiedzaj, próbuj, baw i ciesz się niepowtarzalną atmosferą.